Mój Świat to tytuł wystawy rzeźb autorstwa tarnowianina Jana Styszki. Wernisaż wystawy artysty odbył się 14 lipca w Ośrodku Kultury w Ryglicach. Tematyka zaprezentowanych dzieł jest różnoraka, a jak podkreśla sam rzeźbiarz, największą inspiracją dla niego stanowi samo życie.
Każda rzeźba coś przedstawia, to nie jest tylko frasobliwe, ale jakieś inne rzeczy, które życie, tak jak są, to są takie jakby cykle z teatru życia czy skojarzenia.
Jak dodaje artysta, jego zamiłowanie do sztuki narodziło się już w dzieciństwie od pasji kolekcjonerskiej. Jan Styczko zaczął najpierw sztukę ludową zauważać, poznawać i zbierać ludowe rzeźby, co wkrótce zaowocowało inspiracją do stworzenia własnych dzieł. Świat z drewna Jana Styszki to także świat, na który on sam spogląda z pewnym dystansem.
Bo to jest taka lekką ironią, z lekką ten i w stosunku i do siebie, i do świata.
Swoje prace artysta wystawił już m.in. w Bielsku Białej, Nowym Sączu, Bochni, Krakowie czy Tarnowie. W Ryglicach swoje dzieła zaprezentował po raz pierwszy.
Ośrodek Kultury już od 18 lat wystawia różnego rodzaju prace. Gościmy twórców, którzy tworzą nawet sztukę naiwną, po artystów profesjonalnych, czyli bardzo duża rozbieżność tematyczna. Rzeźba tym razem i pan Jan Styczko u nas po raz pierwszy.
Wystawę rzeźb Jana Styszki w Ryglickim Ośrodku Kultury będzie można oglądać do końca sierpnia.